Jakby co, fryzury wszystkie mogą być Wam znane, pokazuję tylko to po prostu, czego się w wakacje nauczyłam. Mam nadzieję, że wykorzystacie moje pomysły. Zapraszam do oglądania.
Down, da da down, da down. I'm hot to fire, water can cool me down. Water can cool me down.
Hejka, tutaj Asia Life i zapraszam Was dzisiaj na nową serię na moim kanale. Jest to seria, o którą bardzo, ale to bardzo mnie prosiliście, czyli Back to School. Prosiliście mnie po prostu codziennie po miliardy razy, ale nawet jakby nie było ani jednej prośby o tą serię, to i tak bym ją nagrała. Dzisiaj, jak widzicie, siedzę troszeczkę w innym miejscu, a to dlatego, że siedzę tutaj przy mojej toaletce, tutaj przede mną jest lustro i mam dzisiaj dla Was fryzury do szkoły. Dokładnie 5 fryzur, których nauczyłam robić się w wakacje. Będą to fryzury takie bardzo proste, ale myślę, że fajne, godne polecenia. Są proste, więc myślę, że część z Was może już je znać. Jest 5 fryzur. Myślę, że każdy sobie z nimi poradzi. Są to fryzury, których nauczyłam się robić w wakacje. Niektóre są moje wymyślone z głowy, niektóre są z internetu trochę przerobione, niektóre są całkowicie z YouTube'a gdzieś, bo też Was prosiłam, abyście mi pisali właśnie jakieś fajne kanały na YouTubie z fryzurami i kilka tam znalazłam, kilka trochę poprzerabiałam, więc tak jak mówię, taka różna burza mózgów z tych wszystkich fryzur, które znalazłam w wakacje, wybrałam 5 najfajniejszych i dzisiaj Wam je zaprezentuję. Na początku wydzielam pasmo z wewnątrz włosów i zaplatam z niego warkoczyka.
Grubość zależy od Was,
Przepraszam, jak będę patrzyła się w tą stronę, ale po prostu tutaj mam lustro i muszę siebie widzieć. Zaplatam warkoczyka i potem to samo robię z drugiej strony. Zaplatam do samego koniuszka, aby ten pędzelek taki na końcu był jak najkrótszy. Samo robię teraz z drugiej strony. Ok, kiedy z obu stron mam już zrobione warkoczyki, na początku zabieram się za pierwszego. Przykładam tutaj sobie za uchem w ten sposób. I tutaj biorę wsówkę i przypinam, staram się tak ją wpiąć, żeby jak najmniej było ją widać. Potem zakrywamy włosami i pierwszy warkoczyk już mamy.
Teraz tak samo robimy z drugim. Za uchem tylko sobie tutaj wyjmę te przednie włoski. Za uchem. I to samo robimy z drugiej strony.
I gotowe. Na początku rozczesuję włosy, przekładam je na jedną stronę i dzielę na trzy mniej więcej równe części. Jedną część związuję, żeby mi tutaj nie przeszkadzała. Biorę je do tyłu. Tutaj zaplatam warkocze. Na koniec związuję gumką i zabieram się za resztę włosów. Też robię z nich warkoczyki. Kiedy nasze warkoczyki są już zrobione, ostatni bardzo, ale to bardzo prosty krok. Po prostu robimy z nich warkocza, traktujemy je po prostu jak trzy oddzielne pasemka i robimy sobie zwykłego warkocza. Kiedy dochodzimy do końca, zdejmujemy gumki i zakładamy na koniec jedną wspólną gumkę. Teraz, kiedy powstało nam już coś takiego, poluźniamy naszą konstrukcję. Kiedy całość jest już poluzowana, układamy sobie tak jak chcemy i nasza fryzura jest już gotowa. Jest to fryzura nie tylko bardzo ładna, ale także bardzo wygodna. Teraz będzie fryzura, którą możecie znać, a ja Wam pokażę, jak ja ją robię na swój sposób, bo można ją robić na wiele różnych sposobów. Na początku wydzielam grzywkę po prawej stronie. I nie musi być ona równiutka, po prostu przekładam włosy na moją lewą. Tak, moją lewą stronę. Kiedy mam już to zrobione, wydzielam niewielkie pasmo z przodu i zaczynam zaplatać dobieranego warkocza. Jeżeli nie wiecie, jak to się robi tak w skrócie, pokażę. Na początku zaczynam tak jak przy zwykłym warkoczu, czyli tak.
Kawałek zwykłego warkocza, a potem dobieram po kawałku. Tu ktoś mi tu hałasuje. Dobieram po kawałku z reszty włosów. Dobieram i normalnie dalej zaplatam. I robię tak samo. Kiedy dochodzę już do końca, że tutaj nie mam żadnych włosów, kończę zupełnie normalnym warkoczem i na koniec związuję gumką. Jak widzicie, tutaj na górze mam troszeczkę nierówno, ale to sobie za chwilę wszystko ustawię. Tam postaram się, a jeżeli Wam się nie uda ustawić tak ręcznie, to po prostu zapnijcie to suwką. Ok. Ok, i nasza fryzura jest już skończona. Ta fryzura również jest bardzo wygodna, ale także i szybka w wykonaniu. Przechodzimy do kolejnej. Kolejna fryzura jest taka dosyć normalna, dosyć znana, jak zresztą większość tych, tak jak mówiłam, będą to fryzury bardzo proste. Natomiast ja dopiero w te wakacje nauczyłam się robić kłosa. Kłos jest ogólnie, wygląda na bardzo trudną fryzurę, ale jest naprawdę bardzo, ale to bardzo prosty. Dużo osób nie wie, jak się go robi, więc postanowiłam, że pokażę go w filmie. Aha, to ktoś tutaj hałasuje. Dobra, na początku dzielę włosy na dwie równe części. Oczywiście ja robię tutaj kłosa na bok, bo na moich włosach wygląda on najlepiej, ale możecie go też zrobić w ten sposób, że zbieracie kucyka i dopiero zaplatacie kłosa. Natomiast na moich włosach, tak jak mówię, lepiej wygląda on na bok. Dzielicie włosy na dwie równe części i od spodu wybieracie po mniej więcej takim pasemku, to już zależy od Was, i przekładacie do drugiej strony. Tak samo robicie. Pyk. I do drugiej strony. Teraz znowu. Pyk.
I tak po takich pasemkach przekładacie po prostu z jednej strony na drugą. I po prostu to polega na tym, że im cieńsze pasma będziecie robić, będziecie przekładać, to po prostu tym dłużej Wam się zejdzie, a im grubsze, to tym krócej. Takim sposobem dochodzicie do końca. Na końcu luzujemy całą fryzurę dla lepszego efektu. I gotowe. Jeżeli chcecie jeszcze lepszy efekt, to wyjmijcie pojedyncze pasma z kłosa. Tak samo zrobię tutaj z tyłu. Dwa pierwsze pasemka. Skręcam i przypinam suwkami z tyłu. Ostatnia i wydaje mi się, że najtrudniejsza fryzura. Już Wam pokazuję, jak ją zrobić. Będzie to kucyk z kokardą. Na początku robimy zwykłego kucyka. Ok, kiedy nasz kucyk jest już zrobiony, wydzielam sobie niewielką część włosów. Mniej więcej coś takiego, nawet może troszeczkę mniej, a resztę związuję gumką, żeby nam nie przeszkadzała. Teraz tą część włosów lekko potopirowałam, żeby nabrały objętości i za pomocą gumki recepturki będę robiła z tej części kokardę. Składam pasemko na początku w ten sposób jako jedną część kokardy. O tak. Tak. I związuję ją częścią gumki. Do tego potrzebuję tylko jednej gumki, więc tak jakby pierwszą część związuję tak jakby połową gumki. Tutaj dookoła zaplatam. Nie jest to wcale takie proste, wymaga wprawy, ale za którymś razem będzie Wam wychodziło coraz lepiej. I z reszty włosów robię drugą część kokardy. Kosmykiem, który mi został, zakrywam gumkę i spinam wsuwką. Staram się ją tak wpiąć, żeby nie było jej za bardzo widać. I nasza kokarda jest już gotowa. Tak jak mówię, za każdym razem będzie szło Wam trochę lepiej. Ja teraz zrobiłam taką dosyć sporą, ale możecie też zrobić mniejszą. Tutaj macie kucyka, a tutaj kokardę.
Taka większa jest tak jakby trochę bardziej na weekend czy do domu, a taką delikatnie mniejszą możecie sobie zrobić typowo do szkoły. Ok, a więc były to już wszystkie fryzury, jakie chciałam Wam w dzisiejszym odcinku pokazać. Jeżeli filmik Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, poinformujcie mnie w komentarzach, w której fryzurze wyglądam najlepiej, którą znacie, którą potraficie, a może macie jakieś porady, co powinnam zrobić inaczej, żeby wyszło mi jeszcze lepiej, bo wiadomo, są to fryzury, których nauczyłam się dosyć niedawno i tak jakby ciągle za każdym razem wychodzą mi lepiej. Aha, i jeszcze jedno, jeżeli chcecie dowiedzieć się, jakie inne odcinki z serii Back to School na moim kanale się pojawią, to zostańcie do końca, tam będziecie mieli wszystko spisane. Jeżeli chcecie więcej odcinków z fryzurami, to też poinformujcie mnie w komentarzach i zostawcie łapeczki w górę. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to zasubskrybujcie go, ten czerwony przycisk na dole. I dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za oglądanie. Do następnego odcinka. Pa, pa!